Siemaneczko, tutaj Bobix i dzisiaj znajdujemy się na serwerze sześcienny glob kropka p l, tak, na serwerze Purpose'a, ponieważ dużo, dużo, dużo osób stąd chciało, żebym coś nagrał i się mnie pytało, czy coś będzie. Mm, I też parę osób nie wierzyło, że to ja wszedłem na T S A, to mnie wyzywali, że jestem podróba, żebym stąd yy, i takie i owakie. Okej, jestem na serwerze, jak widzicie, tak gram tutaj, mam już ekwipunki takie, podostawałem tam od widzów yy, i od ludzi grających tutaj. Yy, Przywitam się, mam nawet rangę youtuber, jeżeli coś tutaj napiszę, to jest ranga youtuber, więc tak, to jestem ja. Yy, I taki oficjalny filmik, spoko, nagram. I oczywiście od razu mówię z góry, jeżeli chcecie więcej filmów stąd, taki survival, coś takiego gra z widzami, to piszcie w komentarzach, komentarz w opór walcie. Lepiej to jest dla mnie niż te lajki, bo z lajków nic nie ma, a komentarze przynajmniej sobie poczytam. Okej. Um, okej, dzięki, dzięki wszystkim, szczęśliwego nowego roku. E, szczęść. Tu pozdrówcie. Dobra, lecimy, ja wam tutaj pokażę. O kurczę, już się dużo osób zebrało na spawnie. E, super, super, super. Tak, <laughs> jest cała ekipa tutaj zawsze, jak sobie wejdę na serwer, to jest dużo ludzi. Okej, dobra, ja lecę mm, stąd. Mam oczywiście swój ekwipunek, założę, e, żeby nie było biedy. Oczywiście order, order, e, władzę tutaj trzymam. E, oczywiście każdy bogacz na serwerach powinien mieć haczkę y, z diaksów, T P A, cept. E. Okej, lecimy do mojego domu. Home. Pokażę wam, jak się wybudowałem. Tutaj gram z, ogólnie z ludźmi z live'a. Live są, tutaj się wam wyświetli, jak nie zapomnę wpisać. Gramy tutaj z ludźmi z live'a. Jak widzicie, ogarnialiśmy sobie taki ładny domek, tutaj jakieś pole uprawne. To ładnie wygląda strasznie, jak już wszystko wyrośnie i można, można em, zbierać. Okej, posesja prywatna Bobix Crew, oczywiście. E, tutaj e, za dużo nic nie zrobiłem, tutaj jeszcze ogólnie chcę, żeby coś postawić. E, tylko nie mam pomysłu. Tutaj na dole zaś zrobiłem sobie, zrobiliśmy sobie e, taką hodowlę bardziej e, na jakieś tam właśnie, żeby <laughs> posadzić mięsko, chciałem powiedzieć, żeby posadzić chlebek i takie tam e, po prostu żywność. Mm, I w czasie, którym zabraknie nam miejsca, bo będzie nam potrzebne więcej trzciny, to żeby, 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 ee, hej, e, hej, e, żeby tego, żeby posadzić sobie tutaj, no, okej, małe cięcie, e, bo wchodzą mi cały czas do pokoju i przeszkadzają. Okej, okay, na dole mam spiżarnię taką, znaczy się to spiżarnia, to jest hejterski, nie spamuj mi tutaj, bo ja nagrywam. Ekwipunki, skrzynki, no i ogólnie, ogólnie, E, ogólnie takie właśnie przechowywalni, nie wiem jak to można nazwać, taką spiżarnię, przechowywalnia, e, nie wiem. Nie, nie dodaję do działki, dodaję do działki tylko moich widzów, tych, których znam, znaczy znam, kojarzę najbardziej, którzy mi tam na przykład pomagają i tak dalej. E, to ich dodaję, nie dodaję tam jakichś innych, żeby nie było problemu, że ktoś coś tutaj zwinął. No i tutaj jest ta właśnie cała spiżarnia. Mm, enchant. Zbieramy właśnie futerka te z krówek na książki, żeby móc ulepszyć na trzydziesty level, z trzydziestym levelem. Mm, I jest tutaj właśnie takie pomieszczenie. Przepraszam, że mówię cały czas tutaj, no ale <laughs> nie mam innego słowa tak na myśli. E, to jest jakiś pokój, ktoś sobie po, pokój, pok, u, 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 u. M T, pozdrawiam M T trzy V X, tak to jest ziomek tutaj z live'a, e, gra. No ale spoczko, pokój, pokój, niech sobie będzie. To jest jakiś pokoik, spoko. I tu kotłownik, w kotłowni tej e, będą właśnie więcej trochę piecy zrobimy, żeby szybko móc coś przetopić z właśnie przetopów, te takie jakieś tam e, żelazo, złotko i tak dalej, i tak dalej. Na dole zaś jeszcze chcemy tutaj zrobić schody takie, e, gdzie będziemy prze-, y, robić dalsze plantacje marihuany, <laughs> nie no, dalsze plantacje tam ziemniaków i tak dalej, bo ponieważ to jest jedno małe takie miejsce i nie wiem poza tym to jak sprawdzić, gdzie mój kuboid się... <gasps> Creeper, idę go szybko zaatakować. Gdzie mój kuboid sięga? Mm, nie znam tej komendy, a tutaj jak nie chcę pisać za bardzo, co ty mi tutaj pływasz? Proszę mi tu nie niszczyć moich grządek. E, nie chcę właśnie pisać, bo, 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 bo nie wszyscy też pewnie to wiedzą, więc jeżeli wiecie! Nie, proszę nie wybuch! Nie, proszę nie psuj. Ale, ale far, ale farcik, ale farcik. O, masakra. A, okej, i właśnie, jeżeli wiecie, to możecie mi napisać też w komentarzu, jak takie coś e, sprawdzić, do, dokąd mam tutaj tą działkę, e, żeby zrobić sobie tam kolejny ten, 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 tą szafę grającą, bo to jest kuboid na tym serwerze. Mm, okej, ja sobie pozbieram tutaj przy okazji wszystko. Mm, I to chyba by było na tyle. Taki krótki odcineczek z tego, co ja tutaj robię, jak ja e, w ogóle, że ja tutaj gram. Często przebywam na tym serwerze, bo fajnie mi się naprawdę gra, tylko e, szkoda, że jak wejdzie za dużo <laughs> osób, to są takie lagi, ale to jest do opanowania. Tutaj e, mówili na serwerze, tak samo jak Purpose mówi, że to e, trzeba ogarnąć. Mm.
I, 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 no wiecie, zawsze muszą być wszędzie jakieś tam, zawsze się znajdzie jakiś szlak, zawsze się znajdzie jakiś bug. E, bugów tutaj nie znam żadnych, <laughs> e, co zawsze wystąpi na serwerze, więc to jest, a, no nieuniknione. Okej, ja mam tutaj wszystko, cały czas rośnie mi, jak zbiorę, to rośnie i rośnie. Okej, ja się z wami powoli żegnam. Dzięki, że oglądaliście ten materiał. Zostawcie łapkę w górę i oczywiście piszcie w komentarzu na dole jakieś porady. Eee, czy też gracie na serwerze, jeżeli nie gracie, no to oczywiście I P macie na dole. Ja tutaj gram prawie że często, e, razem z moją e, ekipą Bobix Crew, mm, więc jest spoko. Ja się żegnam. Tutaj pięknie, ładnie rozbiorę się przed wami taki mały striptease, <laughs> e, żeby ładnie wyglądało, więc na razie i cześć. Moja tyczka, gdzie jest moja tyczka? Jest moja tyczka, e, motyka prawilności, bogactwa, bie, e, bieda, nie ma biedy, bieda jest wyłączona, więc ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie i przepraszam za te jąkanie się i tak dalej, jak ludzie przychodzą mi do pokoju i przeszkadzają, to tak jest. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć, hejos!